Marvel ma dziś poważne problemy i wszyscy to czują. Pytanie brzmi, czyja to wina? Jednej złej decyzji, kilku nietrafionych filmów, a może systemu, który przez lata działał idealnie, aż się przegrzał. Bo powodów jest wiele, ale wszystkie prowadzą do jednego miejsca. I właśnie to dziś rozłożymy w pigułce, bez biadolenia, bez lania wody pod długość filmu, bez sentymentalnych wspominek, tylko konkrety. Co poszło nie tak, dlaczego widzowie się zmęczyli i czy Marvel ma jeszcze realną drogę powrotu. Zostaw suba i zapraszam na materiał. Jeszcze kilka lat temu Marvel był nie do zatrzymania. M C U nie było tylko serią filmów. Było wydarzeniem kulturowym. Premiery łączyły ludzi, budowały napięcie, tworzyły wspólne emocje. Każdy film był cegiełką w większej historii, która miała sens, kierunek i finał. I ten finał nadszedł. Avengers Endgame. A właśnie tam zaczyna się problem, bo Endgame nie było kolejnym rozdziałem. Endgame było zakończeniem pewnej epoki, którego Marvel nie potrafił unieść.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też.
Po słynnym Avengers Endgame odeszli bohaterowie, którzy byli kręgosłupem M C U. Iron Man, Kapitan Ameryka, Czarna Wdowa, a inni jak Thor czy Hulk zostali kompletnie przedefiniowani, nie zawsze w dobrym kierunku. To byli bohaterowie, których widzowie znali przez ponad dekadę. Widzieli ich porażki, rozwój, błędy i konsekwencje decyzji. To była długodystansowa narracja. Dziś w Hollywood praktycznie to niespotykane. Marvel założył jednak, że emocjonalna inwestycja widza przeniesie się automatycznie na nowych bohaterów.
You serious?
Otóż nie przeniosła się, bo relacji nie da się odziedziczyć, relacje trzeba zbudować. Zmęczenie materiałem, przesyt, który zabił ciekawość. Po filmie Koniec gry Marvel zamiast zwolnić, przyspiesza. Filmy kinowe, seriale na Disney plus, spin-offy, prequele, sidequesty, historie poboczne. Problem w tym, że ilość zaczęła zjadać jakość. Widz przestał czekać na wydarzenie, zaczął nadrabiać content, a kino nie jest stworzone do tego, żeby je nadrabiać jak backlog gier na Steamie. Seriale Marvela, które miały pogłębiać uniwersum, w wielu przypadkach je rozmyły. Były nierówne jakościowo, często źle napisane, przeciągnięte, bez realnych konsekwencji dla większej historii. I w pewnym momencie widz zadał sobie pytanie, czy ja muszę to wszystko oglądać, żeby cokolwiek zrozumieć? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to znaczy, że coś definitywnie poszło nie tak. Brak spójności i kierunku, faza czwarta i piąta jako chaos narracyjny.
Największym problemem M C U po Endgame nie jest jedna zła decyzja, to brak planu, który da się odczuć. Faza od pierwszej do trzeciej miały jasny cel. Każdy film, nawet słabszy, prowadził do czegoś większego. Czuło się rękę Kevina na sterze. A faza czwarta i piąta to wygląda jak kilka równoległych pomysłów, które nigdy nie spotykają się w jednym punkcie. Multiversum, nowi Avengersi, Young Avengersi, Street Level Heroes, kosmiczne wątki. Wszystko naraz, bez kotwicy. Brakuje jednego wyraźnego konfliktu, który spinałby całość. Brakuje crossoverów, które budowały napięcie. Brakuje poczucia, że to wszystko do czegoś zmierza. Multiversum ambitne, ale hermetyczne i męczące. Multiversum miało być nową zabawką Marvela. Nieskończone możliwości, alternatywne wersje bohaterów, zabawa konwencją. W teorii oczywiście. W praktyce multiversum stało się wymówką fabularną. Śmierć przestała mieć znaczenie, konsekwencje przestały istnieć. Wszystko da się cofnąć, zastąpić, wyjaśnić innym wymiarem. Dla hardkorowych fanów to jeszcze działa, dla przeciętnego widza to zdecydowanie chaos, bo multiversum wymaga uwagi, pamięci i zaangażowania, a Marvel jednocześnie zalewa widza masą treści, nie dając mu czasu, żeby to wszystko przetrawić. Efekt? Zmęczenie, dezorientacja i obojętność. Problemy z jakością, scenariusze i rozwój postaci. Nie da się tego obejść. Jakość M C U spadła. Scenariusze są często uproszczone, pozbawione dramaturgii. Postacie są wprowadzane i porzucane. Dialogi bywają generyczne, bez charakteru. Marvel popełnił jeden kluczowy błąd. Uwierzono, że Endgame da się powtórzyć. A Endgame nie było sukcesem dlatego, że było wielkie. Było wielkie, bo było zapracowane. To był finał dziesięciu lat budowania relacji z widzem. Każda śmierć coś znaczyła, każde poświęcenie miało wagę, każda decyzja była wynikiem wcześniejszych wyborów. Dziś Marvel próbuje odtworzyć emocje bez fundamentów. Chce wzruszeń bez przywiązania, chce epickości bez drogi do niej, chce finałów bez historii, która na nią zasługuje. Endgame działało, bo widz znał tych bohaterów jak starych znajomych, a nowych postaci Marvel często nawet nie zdążył przedstawić, zanim już chciał, żeby za nim płakali. Nie da się przeskoczyć procesu, nie da się skrócić drogi, nie da się wymusić nostalgii, jeśli nie było czasu, żeby ją zbudować. Brak Avengersów, brak centrum ciężkości. Brak Avengersów to nie tylko brak drużyny na ekranie, to brak emocjonalnego punktu odniesienia. Przez lata widz wiedział jasno, Nieważne, jak bardzo świat M C U się rozgałęzia, na końcu wszyscy spotkają się w jednym miejscu. Był cel, było oczekiwanie, było poczucie, że każdy film ma sens, nawet jeśli sam w sobie był tylko przystankiem. Dziś tego nie ma. Dziś widz nie wie, kim są Avengersi, nie wie, komu kibicować i nie wiadomo, kto jest liderem. Nie wie nawet, czy ta drużyna w ogóle istnieje w sensie narracyjnym, czy tylko w zapowiedziach marketingowych. Iron Man był sercem, Kapitan Ameryka był kręgosłupem moralnym, Thor był mitem wśród ludzi, Hulk był zagrożeniem. Każdy z nich pełnił konkretną funkcję w tej układance. Nowe M C U nie zaproponowało niczego w zamian. Jest mnogość postaci, ale brak relacji. Jest potencjał, ale brak chemii. I bez Avengersów całe uniwersum zaczyna przypominać serial bez głównego bohatera. Niby coś się dzieje, ale nie ma komu na tym zależeć. Problemy produkcyjne i Kang, który zniknął. Postać Kanga miała być nowym Thanosem. Miała spinać sagę multiwersum i nagle zniknęła. Problem Jonathana Majorsa, decyzje prawne, szybkie zmiany planów. Marvel stracił głównego antagonistę w połowie historii. To nie jest drobny problem, to wyrwa w strukturze całej sagi. M C U i pęknięcie bańki Hollywood. I tu dochodzimy do tematu, o którym Hollywood nie lubi mówić wprost. Część widzów ma zwyczajnie dość. Nie silnych kobiet jako takich, ale zastępowania charakteru ideologią. Problem zaczyna się wtedy, gdy silna kobieta oznacza brak wad, brak rozwoju i automatyczną wyższość nad męskimi postaciami. Gdy zamiast relacji dostajesz manifest, gdy zamiast historii przekaz. Ta bańka w Hollywood pękła. Wyniki box office'u to pokazują, reakcje widzów to pokazują. Ofiara własnego sukcesu. Marvel nie jest w kryzysie przez jeden film, nie przez jedną decyzję, ani nie przez jedną postać. Jest w kryzysie, bo przestał słuchać widza, a zaczął słuchać wykresów. Bo zamiast historii wybrał tempo, zamiast jakości ilość, zamiast ryzyka bezpieczeństwo i ironia polega na tym, że to właśnie bezpieczeństwo zabiło ciekawość, bo kino superbohaterskie zawsze było o przesadzie, konflikcie i emocjach, a nie o tym, żeby nikogo nie urazić i wszystko wygładzić do jednego, bezpiecznego tonu. Avengers Doomsday i Secret Wars to są filmy ratunkowe i test. Test, czy Marvel potrafi jeszcze opowiadać historię, czy tylko domykać epoki w ładnym opakowaniu, bo widz nie chce więcej postaci, nie chce większego uniwersum, nie chce kolejnych zapowiedzi. Widz chce znów poczuć, że to ma sens. Ja chcę znów poczuć, że to ma sens, że to dokądś zmierza, że warto czekać. A jeśli Marvel tego nie rozumie, to nawet największe powroty i najgłośniejsze nazwiska nie wystarczą, bo nostalgia to nie strategia, to ostatnia karta. Zachęcam do sekcji komentarzy i zostawienia subskrypcji.